Zaczynałem studia na kierunku nanoinżynierii materiałów prowadzony przez Wydział Fizyki i Informatyki Stosowanej oraz Wydział Inżynierii Materiałowej i Ceramiki. Przez pierwsze dwa lata mieliśmy podstawę, zatem przedmioty specjalistyczne z możliwością wyboru, tak że każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Dzięki temu, że kierunek jest realizowany na dwóch wydziałach, mamy dostęp do szerokiej gamy sprzętu laboratoryjnego, takiego jak mikroskopy elektronowe, czy też komory do otrzymywania cienkich warstw. Sprzętu tego możemy używać w ramach projektów dyplomowych oraz projektów realizowanych w ramach koła naukowego.
Najbardziej mi podoba się na tym kierunku podejście wykładowców do dydaktyki. Są oni nie tylko ekspertami w swojej dziedzinie, a także pasjonatami, którzy potrafią przekazać swoją wiedzę w przystępny i ciekawy sposób.
Po ukończeniu kierunku możliwości pracy są szerokie, ale jeszcze przed ukończeniem studiów większość z Was, bez względu na to, czy wybrało ścieżkę teoretyczną, czy też eksperymentalną, znajdzie pracę w zawodzie.
Może to wszystko wydaje się trudne, lecz uwierzcie mi, tak naprawdę w większości studia na tym kierunku są miłą zabawą. Nawet jeżeli ja, jako obcokrajowiec, który jest o dwa trzy lata młodszy od swoich kolegów na kierunku, dałem sobie radę, to wy tym bardziej. Dlatego zapraszam na nanoinżynierię materiałów.